I chciałbym, chciałabym i boję się, czyli chcę zmienić biuro rozliczające kierowców, bo jestem w jakiś sposób niezadowolony, niezadowolona z tego, co tam się wydarza, nie mam kontaktu, ale przeraża mnie cała mechanika przeniesienia dokumentacji do innego dostawcy takiej usługi. O tym dzisiaj, jak przenieść się do innego biura rozliczającego kierowców. Zaczynamy. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowców, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. ewiexpert. Baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem. Polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Cześć, nazywam się Mariusz Hędzel i od ponad dwudziestu lat zajmuję się zawodowo rozliczaniem kierowców, organizuję takie właśnie działania, metody, wymyślam takie rzeczy wraz z zespołem, wdrażamy je do oprogramowania i też jako producent oprogramowania potrafimy te metody zastosować w cyfrowym świecie, czyli komputerowe mechanizmy nam w tym pomagają. I teraz, jeżeli od kilku dobrych tygodni atakujemy Was w różnych miejscach w internecie taką ankietą z pytaniem, jak oceniasz swoje biuro rozliczające kierowców, jak czujesz się w, w tej współpracy, czy wszystkie elementy są dla Ciebie zadowalające, okazuje się, że bardzo dużo jest takich mankamentów, drobnych szczególików, które powodują, że ktoś nie odbiera telefonu, ktoś musi się piętnaście razy doradzić, jakie odpowiedzi udzielić, albo jeżeli jest potrzebna na już jakaś informacja, to ona nie jest dostępna, dlatego że ktoś gdzieś akurat nie jest dostępny i trzeba się przełączać, albo muszę zapytać szefa. To takie właśnie sygnały nas docierają w tej ankiecie i dlatego jeżeli stoisz przed wyborem albo zastanawiasz się, w jaki sposób rzeczywiście takie biuro rozliczające kierowców zmienia się, czyli przenosi się dokumenty, czy właśnie co się dokładnie robi w takiej procedurze przeniesienia, bo jest ona postrzegana podobnie jak zmiana biura rachunkowego i to nie jest to samo. Czyli w biurze rachunkowym to jest dużo zgłoszeń do zusu, do Urzędu Skarbowego, upoważnienia, pewnego rodzaju dokumenty, jakieś wsteczne rzeczy podatkowe. Tu jest rzeczywiście sporo tych elementów, co też nie jest problemem, bo przenosimy takich klientów do naszego biura rozliczeniowego i też takie rzeczy się dzieją, ale akurat w przypadku rozliczania kierowców, przeniesienia rozliczeń kierowców można być w dowolnym momencie. Najczęściej robi się to na przełomie miesiąca albo na przełomie kwartału, tak żeby zamknąć pewnego rodzaju okres przeliczeniowy i mieć historię zamkniętą rozliczeń, czy nadgodzin, czy, czy dni wolnych, weekendów do przeliczenia. Ale od kolejnego miesiąca pliki D D D z tachografów, które tak naprawdę mamy w sobie już wszystkie rzeczy, można zacząć rozliczać już w nowej firmie, w nowym biurze. Cała procedura tak naprawdę mm, najczęściej właśnie stwarza takie wrażenie, że będzie długo trwała, że będzie trzeba z kimś na nowo się docierać, komunikacyjnie te wszystkie informacje sobie do, dogadywać. Natomiast najczęściej można wydzielić takie kilka elementów, które blokują nas przed wyjściem. Mamy coś w rodzaju syndromu znajomości, czyli jeżeli taka biuro dotychczasowe jest naszymi znajomymi, już jesteśmy dogadani, już sobie wysyłamy prezenty na święta, to mamy takie poczucie, że nie będę robić przykrości, żeby odejść z tamtej firmy. Z nasze od nas klienci też, jeżeli odchodzą, to mają takie poczucie, kurczę, głupio tak właśnie powiedzieć, że jeżeli coś jest nie w porządku, trudno, okej, jest to dla nas informacja, żeby coś poprawić, ale jeżeli ktoś odchodzi do innej firmy, no to taka jest kolej rzeczy. Jeżeli chcemy odejść i najpierw mamy najprawdopodobniej jakieś procesy naprawcze, czyli dogadajcie się z biurem rozliczającym, co nie gra, co jest nie w porządku, co byście chcieli poprawić, żeby było lepiej. I jeśli to zrobią, to nie ma żadnego problemu, żeby, żeby kontynuować współpracę. Jeżeli co jest dla Was ważne, nie jest tam realizowane, no to naturalną rzeczą jest, że poszukujecie innego dostawcy. Na rynku w Polsce jest ponad trzysta firm rozliczających kierowców. Dlatego nie jest tutaj jakoś specjalnie dziwne, że klienci przechodzą między firmami. Są tańsze usługi, są droższe usługi. Te ceny się wahają między siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, trzydzieści złotych. Czasami widzieliśmy takie, takie również usługi za bardzo podstawowy pakiet analizy naruszeń, aż po sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście lub nawet jeżeli jakiś pakietowo z księgową, z księgowością czy z kadrami, płacami są za dwieście, trzysta złotych, takie pakiety też są, ale to już są jakieś pakiety wyższych usług. Normalna usługa rozliczeniowa to jest około osiemdziesiąt do stu trzydziestu złotych. Taką mamy my cenniki między krajowym rozliczeniem, gdzie jest mniej pracy, a na przykład rozliczeniem z kontrolą I M I, zgłaszaniem, sprawdzaniem na przykład uprawnień kierowców i tego typu rzeczy. To jest zakres, który należy zrobić. Co trzeba przenieść? Wdrożeniowo przeniesieniem to jest tak naprawdę zweryfikowanie umów, stawek, dogadanie się na metodę, jaką sobie z kierowcami ustaliliście i dopasowanie tego tak, żeby nie było rozbieżności, różnic i uzyskać w sumie to, czego oczekujecie w takiej współpracy. To, co może Wam się pojawić właśnie w głowie, to łączenie biura rozliczającego kierowców jako biura rachunkowego. Ja bym proponował to rozdzielić, czyli firma rozliczająca kierowców to jest jeden podmiot, tam jest mniej zależności urzędowych, czyli tutaj jest to tylko kwestia komu w jaki sposób przesyłacie dokumenty lub sami, sami pracownicy takiego biura sobie pobierają dane z tachografów. Natomiast biuro księgowe kadrowe otrzymuje wynik rozliczeń, ewidencję czasu pracy czy składniki do listy płac. I tutaj ta współpraca musi być dogadana, więc warto przymierzyć się do tego, czego oczekuje wasze biuro rachunkowe od takiej firmy, żeby biuro rachunkowe funkcjonowało i firma rozliczająca była w stanie to dostarczyć. Jeżeli fizycznie boicie się takich elementów, zawsze można się umówić na dwa, trzy miesiące takiego bardziej aktywnego wdrażania się w rzeczy. Wtedy firma rozliczająca przejmuje na siebie całą operację komunikacyjną, czy to wyznaczenie z kierowcami jakichś spotkań, które będą tłumaczyły od nowa podejście na przykład do kontroli naruszeń, że pewne nowe obowiązki się pojawią dla kierowców, żeby weryfikować ich wydruki, żeby to było poukładane już w dokumentach, żeby na przyszłość nie było szukania przy kontroli I T D w przedsiębiorstwie, gdzie są wydruki, jak to wszystko przygotować do kontroli.
Żeby przed inspekcją pracy nie trzeba było świecić oczami, że nie było wykonywane oszacowanie rozliczenia ryczałtów na przykład, czy oszacowanie ryczałtów co roku, gdy zmienią się stawki, dlatego że pewne elementy pilnuje już takie biuro rozliczające i warto jest zwrócić uwagę, co dokładnie Was frustruje, czego się obawiacie i pogadać o tym z kimś, kto takie przenoszenie wykonuje. Jeżeli macie ochotę pogadać z nami, ze mną, czy z ekipą, która tutaj na pokładzie czeka na Was telefon, pod odcinkiem jest link do bezpłatnej konsultacji. To jest kilkuminutowa rozmowa, gdzie porozmawiamy, czego się obawiacie przy ewentualnym przenoszeniu, jakie macie ograniczenia, na przykład długotrwała umowa zawarta z poprzednim dostawcą, czy warto taką umowę zrywać, czy tak naprawdę jesteście gotowi ją utrzymać do końca i dopiero wtedy przejść. Zastanówcie się tak naprawdę, co Was najbardziej boli, bo te ankiety, których tu wspomniałem na początku, pokazują, że jest sporo zarzutów, natomiast największym problemem jest to pierwszy krok w kierunku zmiany dostawcy i naprawienia sytuacji. Jeśli niczego nie zaczniecie robić samodzielnie w tym zakresie, to nic się po prostu nie zmieni. Tyle na dziś. Jeżeli mogę Wam w czymś pomóc, piszcie, komentujcie ten odcinek, będzie mi bardzo miło. Zawsze możecie dać łapkę w górę lub łapkę w dół, subskrypcję, żeby Was nie minął kolejny odcinek i do zobaczenia za tydzień. Cześć.